Tak, jak najbardziej zainteresowanie jest bardzo duże w momencie, kiedy dzwonimy do szkół podstawowych, do przedszkoli, przedstawiamy im nasz program Mali Ratownicy. Zainteresowanie jest bardzo duże, takie, że często nawet nie jesteśmy w stanie zapewnić wszystkim klasom w szkole odwiedzenia nas, naszego zespołu z karetką, bo po prostu każde dziecko chciałoby zobaczyć, każde dziecko chciałoby się dowiedzieć, no nie jesteśmy w stanie, jesteśmy grupami ochotniczymi, więc też nie jesteśmy współfinansowani, no i na tyle, na ile możemy, staramy się odwiedzić wszystkie dzieci.
Monika.
A podoba ci się? Podobają ci się dzisiejsze zajęcia?
Tak.
A co najbardziej?
Jak pan tu opowiada.
Tak, a co jeszcze? Podobały ci się zajęcia?
Tak.
Nie?
Weronika.
Podobają ci się dzisiejsze zajęcia?
Tak.
A powiedz coś więcej, co najbardziej?
E, najbardziej mi się podoba karetka.
A coś jeszcze? Uważasz, że jest potrzebna pierwsza pomoc wśród dzieci?
E, tak, no bo jak się na przykład coś stanie, to dzieci już pomogą.
I myślisz, że zrobią to chętnie? Nie będzie już problemu w przyszłości?
Nie. Nie będzie.
Fajnie, dziękuję ci bardzo. Czy po dzisiejszym pokazie potrafiłbyście udzielić pierwszej pomocy waszym znajomym, waszym kolegom?
Tak.
A jak byście to zrobili? Możecie opowiedzieć?
Y, poka- tak jak nam pan pokazywał, czyli najpierw sprawdzamy, czy jest przytomna, potem czy oddycha, czy, i czy żyje i udzielamy pomocy w zależności jak trzeba.
A polecilibyście waszym znajomym takie zajęcia? Jeżeli tak, to dlaczego?
Y, tak, bo y, przynajmniej komuś można pomóc i wtedy ktoś może wyzdrowieć przez to.
Dziękuję wam bardzo.
I teraz pierwsze miejsce. Ania Paluch, klasa piąta B, szkoła podstawowa numer trzy w Nowym Sączu. Jest Ania. Gratulujemy. Drugie miejsce Madzia Chorowska, klasa czwarta D, szkoła podstawowa numer dwadzieścia w Nowym Sączu. Nie ma chyba Madzi. Jest Madzia.